Robimy z babcią przepis na babkę z cukinii, o który tak bardzo prosiliście. Babka na mące orkiszowej, wyobraźcie sobie.
Duże jajeczka trzy, a mniejsze cztery. Cukier erytrytol, cukru mamy trzynaście deka. I to ubijamy na, na puszystą masę.
Dodaliśmy co? Cukier.
Cukier waniliowy z prawdziwą wanilią. Jedną łyżeczkę proszku do pieczenia bezglutenowego i pół łyżeczki sody. Mąkę należy zawsze przesiać. Teraz trzeba to delikatnie łyżką silikonową wymieszać. Cukinka była starta, posolona i teraz trzeba ją odcisnąć. Cukinię, wymieszamy to. Będziemy dodawali stopniowo powoli mąkę. Do mąki dodam półtorej łyżeczki cynamonu i dodamy gałkę muszkatołową, pół łyżeczki.
Olej.
Tak, też delikatnie wymieszamy. Uwielbiam żurawinę. Zamiast rodzynek zawsze daję żurawinę, bo to jest żurawina na bazie soku jabłkowego.
Wysmarowana czym?
Wysmarowana z olejem.
Okej.
Wysypiemy teraz, obsypiemy ją bułką tartą.
Na jak długo, babcia?
Na pięćdziesiąt minut sto osiemdziesiąt stopni.
Co się stało?
Wyjąć muszę.
Czemu?
Orzechów nie dam.
Coś to przeszkadza, że teraz wymieszasz?
Nie przeszkadza, ale tylko tak, tak nie powinno się robić.
Tak, no, ale tak nie powinno się robić. Nie wolno zapominać o orzechach.
To tak nie zrobiliśmy. Kochani, pamiętajcie, że tak nie róbcie. Sprawdźmy, jak ona wygląda w środku.
Mm.
Tak się prezentuje ładnie, jeszcze paruje cieplutka.
Mm, pycha.
No. Pycha.